Co tutaj się wydarzyło? Widzimy, jak pocierany jest balon o świnkę. Na początku obydwa obiekty były naładowane obojętnie, to znaczy, że liczba ładunków dodatnich była równa liczbie ładunków ujemnych. Pocierając balon o świnkę, czyli robiąc w skrócie o tak, ładunki ujemne przeszły ze świnki na balon. I w tym momencie balon nie jest naładowany już obojętnie, tylko w tym momencie balon jest naładowany ujemnie. To znaczy, że ma więcej ładunków ujemnych niż dodatnich. Tutaj widzimy przykład, że na przykład mogą być trzy ładunki ujemne i dwa dodatnie. W dalszej części eksperymentu mamy ujemnie naładowany balon i elektroskop. Elektroskop jest zbudowany trochę inaczej niż w podręczniku, ponieważ tamta konstrukcja nie była zbyt stabilna. Przykładając balon do folii aluminiowej, która jest tutaj na górze, przez to, że mamy tutaj więcej ładunków ujemnych niż dodatnich, ładunki ujemne odpychają się, tak żeby zrównoważyć ładunek pomiędzy balonem i elektroskopem, tak żeby się równał zero. Przez to nasze tutaj aluminiowe migdałki, jakkolwiek by to nazwać, odpychają się od siebie. I tak właśnie działa ten eksperyment. Pozdrawiam serdecznie.